Cześć, jestem Maciek i powiem Wam dzisiaj o łodziach U M S. Mamy ich w Marine Lab kilka, w różnych wielkościach i opcjach. To jest typowa łódź do ciężkich warunków pracy na otwartej wodzie. Trwały, niezawodny, zwinny kadłub wykonany jest z trwałego stopu aluminium. Poszczególne elementy kadłuba są spawane oddzielnie, bez użycia śrub i nitów. Łódź świetnie sprawdza się w użyciu służb takich jak policja, straż pożarna, straż rybacka czy wojsko, ale często korzystają z niej wędkarze i rodziny do rekreacyjnych zastosowań. Tu na wodzie mamy wersję łodzi Tuna czterysta osiemdziesiąt pięć D C A L. Długa na cztery i pół metra i szeroka na niecałe dwa metry. Waży dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Przeznaczona do komfortowego przewożenia czterech osób lub sześciuset kilogramów. Rekomendujemy dla niej silniki o mocy pięćdziesięciu koni mechanicznych, ale spokojnie do siedemdziesięciu według specyfikacji można jej zakładać. Teraz mamy założony silnik sześćdziesięciokonny i osiągamy prędkość do trzydziestu węzłów, więc można już poszaleć. U M S to łodzie bardzo zwrotne, stabilne i dające masę frajdy przy wykonywaniu zadań na wodzie. Zainteresowany? Dzwoń do Marine Lab, opowiemy Ci więcej.